Cześć wszystkim! Parkside w akcji. Ludzie coś tam psioczą, że im nie odkręcają, że coś tam się dzieje. U mnie już chyba ponad cztery lata. Nie tylko na sezon jest używany, jak koła są zmieniane, tylko cały czas. Bus, koło dowalone. Zobaczymy, jak sobie poradzi. No, a coś tu za lekko poszło. No, to... No. Daje radę. Bez problemu. O, tu chwilę się zakrztusił. Nie wiem, czy tą e, odkręcać nim, żeby jej nie rozwalić. Spróbuję, no, spróbuję pomału. Nie, boję się, wiecie, że już raz tak rozwaliłem taką śrubę. Parkside, koło numer dwa. Aha. Co jest? Co jest grane? O, dobra. Chyba jedna polegnie. O. Dobra. Kurde, ale ktoś je dopieprzył tak. Mówiłem, żeby ich tak nie dokręcali, bo połamią mi te aluminiowe tulejki. No tak to jest, jak się odda auto do warsztatu. Ale słuchajcie, ta jedna, tu mamy problem. Dobra. A, tej... To nie, tą odkręcę kluczem jakoś. No i koło numer trzy. O, to to z tyłu. Bez problemu. Jak z drugim. I, i, i gdzie ta końcówka? Dobra, to sobie już odkręcę. Dobra. I ostatnie koło numer cztery. O.
No. A już nie chcę się wracać po ten klucz. Pomalutku tym sprawdzę. To strasznie lekko poszło. Musiało być dociągnięte ze sztuką. Także Parkside daje radę. Powiem tak. Czuję, że on jest słabszy niż jak był nowy. No ale to tak jak wszystko się zużywa, nie? Znaczy nie wiem ile. No niby pokazuje dalej pełną baterię. Po tych czterech kołach. Także ja jestem zadowolony. No takie dziubdzianie po garażach, przy maszynach, przy tym tak jak ja go używam, daje radę. Także wszyscy do Lidla po klucze. Nara.